No dobra, zaczynam nagrywanie. Dodatkowo wrzucę ten filmik jako stream, żeby nie było jakichś niedomówień albo mówienia czegokolwiek, że coś mogło zostać e, czy niewłaściwie zrobione. Także, także tak, Margonem. Jestem eventem, give, give, give. Oj. Dobra. Margon. Mm. Mm, No i co? Zaczynam. Wbijam sobie tutaj, pyk. Tylko jedynym problemem jest to, że gene, nie, nie generator, jak się mówi. Jak się wybiera losowy komentarz? Komentarz z YouTube'a. O! Narzędzie do losowania komentarzy z YouTube'a. Zajebiście. Polubień, długość komentarza. Zwycięzców jeden. Komentarze zduplikowane, zajebiście. Albo nie, nie będę usuwał. Jeśli ktoś na przykład wpisze jakiś sobie komentarz, który mm, nie miał niku podanego, tak jak miało być, no to będzie po prostu wyjebany. I może dzięki temu będzie mniej spamu, bo widziałem, że jedna osoba wrzuciła z tych komentarzy chyba z siedem. Usunąłem chyba ze trzy już w pewnym momencie, ale chuj w to. Dobra. W pierwszej kolejności odpowiem na poprzednie komentarze z poprzednich filmików, zanim zacznę losować. Maciek Pacan dziewięć dni temu napisał: czekam na giveawaya. Doczekałeś się, bo to właśnie teraz. mister Chin napisał: kurwa, co mi na dziewięćset M dało dwanaście exp dziewięć na load sześć na quest, bo coś koło tego. A, chodzi o te błoga, kurwa. Ja nigdy nie rozumiem, co on do mnie pisze. Siema Materac. Siema Materac. No i ten. Mm. No, coś tam sobie napisał. Wyjebane w sumie. Lecę dalej. Maciek, hashtag giveaway. Kino. sto milionów to dużo. Bo sto milionów, dwa hera miało być. E, na, na profesję. Plus dwa hera z Herosa i tam unikaty miałem dorzucić. Pamiętam. A teraz twierdzisz, że zrobiłem streama, ale ty nie wiesz, że zrobiłem streama tylko po to, żeby mieć dowody, że robię giveawaya na Margonem? No way. <laughs> Nie śledzisz mojej twórczości na YouTubie. Tragedia. <laughs> No i co dalej? To ja. Prawy górny na murach po stepenim świeci naokoło. Czy ja na to odpowiadałem? No nie wiem.
No, ale to był akurat zajebisty tip, że na murach do elity trzeciej był, był przeskok i nie musiałem zapierdalać naokoło. Siema Krzysiu, witaj Marku Wiertarku. Witaj. Dobra, następna osoba. Eee, Konik, live'ik. No to w sumie teraz jest live. Nie patrzeć. Michał Michalik. Dawaj hajs. Dam hajs. <laughs> Nie wiem komu jeszcze. No. O! Następna. Karol Kopytko. A, chłop napisał do mnie, że zaczął grać w berufs i mu coś dam na start. Oczywiście dałem mu na start. Zaczął grać, ponoć się wyjebał i przestał grać. Było takich chyba ze czterech, co to mi napisało, albo pięciu. Dałem im tam po dziesięć milionów, po herku, czy tam jakieś unikaciki i ten. Dwóch z nich się wyjebało na starcie. Tragedia. Zmarnowana, zmarnowana inwestycja. Ściągi z konta bankowego z ostatniego miesiąca. Poproszę, aby udowodnić, że nie jestem złotówą. No, dobrze, że korzystam z PayPala. <laughs> To nikt, nikt nie ma dowodów. Dobry pomysł, tylko za mało osób, które piszą komentarze. Sensu, właśnie o to chodzi. Kupson kupa, żeby były komentarze. Konik, Dale, jazda z hejterami, gdzie nowy odcinek. Dobra. To jest teraz odcinek aktualny, gdzie trzeba było się wpisać. Pod tym własnym odcinkiem trzeba było napisać tylko swój nick. Nie wiem dlaczego wszystkie inne odcinki miały po tysiąc, tysiąc pięćset wyświetleń, a ten zrobił pół tysiąca. I nie wiem, czy to przez sam zamysł odcinka, że opowiadałem o tym, jak, jaka tam drama wybuchła. Drama wybuchła? W sumie, czy to jest drama jakaś wielka? Nie wiem, z J K-em później, chyba trzy dni później grałem w Amonga i nikt nawet nie poruszył tego tematu, więc nie wiem, czy każdy o tym zapomniał, czy o chuj chodzi. Nie wiem, Lasa się nie odezwał do tej pory, także X P. No i co? Napisałem ja komentarz, bo liczę na to, że wygram. Jak wygram, to i tak wylosuję kogoś innego. Pejterek siema, siema Ryju. Siema, siema. Roshi napisał komentarz, najbardziej mu się podobało to, jak jakaś osoba wpadła do studni, super film. Nie kojarzę takiego momentu w filmie, ale mogło mi coś umknąć. <laughs> Samson napisał, że pozdrawia mnie, że zawsze ogląda z rodzinką, bardzo sympatycznie, sympatycznie. Dałem mu serduszko i ktoś dał mu lajka dodatkowo. Zasłużył. Oliwin. Oglądam wszystkie filmy jak w farmie, a jak obejrzę, to oglądam od początku jeszcze raz.
To mi się kurwa aż miło zrobiło. Myślę o tym, czy jaki mógłbym content wrzucać. Teraz na przykład zbiłem sobie sześć razy, sześć razy, pięć razy Lambo, bo raz na zaszcze, ale to wcześniej. I to, czy kurwa same loty z Lambo warto jest w ogóle nagrywać? Czy ludzi interesuje tak się pojawia okienko z Kolosa? Wiadomo, samo okienko, bo to ile trwa? Walka trwa trzy sekundy na F. E, ale czy robić z tego jakiś taki miks? Tak, nie? Jak ktoś mógł napisać w komentarzu później, to, to będzie spoko. E, Pan Rockstar napisał swój nick, to fajnie, biegam w dresie, to fajnie. Jupi, nowy odcinek, fajnie. I na przykład taki, kom- taki komentarz nie bierze udziału, bo nie podał niku, więc skip. Jesteś randomem, po co mieliby cię chcieć do klanu? Arbuz. Ty kurwa, jesteś głupi. Sabro też zostałeś zajebany, widziałem, że na grupie M S jakiś czas byłeś, a później ci nie było z jakiegoś powodu. Jeśli byłeś na tej grupce i widziałeś, że pisałem, to gdybyś to czytał dalej, to byś wiedział, że ich wszystkich zwyzywałem, dlatego że nie potrafili zalogować dwóch kont na Kolosa, na którym ja i moich siedmiu ziomków się zalogowaliśmy i była dętka, przez to, że jedna z tamtych osób nie weszła. Bo tam miały wejść trzy osoby z szabloników, weszły dwie, a trzecia nie weszła, bo dostała paraliżu i nie było tanka. I bili, biło chyba pięciu magów, którzy bili od zimna i bili Regulusowi po zero przecinek trzy tysięczne procent H P na turę. Nie dało się zbić, nie dało się zbić i wszyscy padli i zwyzywałem i wyszedłem. Eee, znaczy wywalili mnie, ale i tak miałem wyjść, tylko że to była, to jest dłuższa historia i chyba nie będę mówił dokładnie, jak to wyglądało, bo szkoda się pchać na bana. <laughs> Sansei T P fajnie, taki komentarz się liczy. Prezes zwrócił, nie wiem co, ale mam nadzieję, że nie na dywan. Mieszadło do betonu, ciekawy nick w sumie. Teti Maguła, ale on jest kurwa chciwy, ja pierdolę. mister Avest, Kusami, Dawid Jasper, agent specjalny, ja go skądś kojarzę. Jak wygram, to wracam do Margonem. Staszek cichociemny. Staszek zawsze tak kurwa pisze, zwłaszcza na evencie, że jak on złapie legę, jak mu ziksuje legendę, to on będzie grał. I na każdy event wraca, bije sobie herosków, a po evencie znika. <laughs> I, I tyle go kurwa widzieli. <laughs> Confirmed scammed. Certyfikowany scammer. No ciekawe. Wezuk, mój brat, dzięki za, za komentarz, doceniam. Eee, Czolinio, Weasel. Ja z trzydziestu razy otworzyłem jedną walutę, jedną płotkę.
To się chyba odnosiło do tych monet, kurwa, co leżały na podłodze w miastach różnych. Proszę pozdrowić Radio Króla na następnym odcinku. Radio Król jest kurwa koksem. Kto wie, ten pewnie gra na Berufs. Jeśli ktoś nie wie, to pewnie nie gra na Berufs i nie oglądam nigdy YouTube'a, bo Radio Król jest takim kurwa sztosem, że to jest hit. Taju pięćdziesiąt sześć napisał jebać się nie uda się. To prawda, ale ty masz numer pięćdziesiąt sześć w niku, więc ciebie jebać również. I to podwójnie. Lecimy dalej. Mm, Hesio napisał pozdro, bardzo fajnie. Mały Johnny, to chyba jedna z osób, które zaczęły grać. Eee, I do mnie napisały, ale nie jestem pewien. Ej, bo ja nie mam oglądać Live, gdzie nowy odcinek. No, właśnie teraz, tylko że będzie krótki, więc chyba smutno. Razol, fajnie. Neteserii, fajnie. Tymawir, fajnie. Czemu było cięcie na Herosie? Odpowiedziałem, bo długo się zbierali i za późno włączyłem nagrywanie znowu. Tak właśnie było. Więc tak krzywo przyciąłem, a nie chciałem się tego później poprawiać. A to nie tak, że nawet nie myślisz o twojej rekrutacji, bo to klan na plus dwieście, a ty nie masz plus dwieście, nigdy nie miałeś. No miałem sto osiemdziesiąty piąty i wiesz co? I tak nie byłem w tym klanie, bo nie mogłem się z nimi porozumieć. I właśnie na tym to polega. Dobra, dawaj czterdzieści osiem godzin live, jak zbierasz skórę na mistach, a nie jakieś margonem. Kurwa, co ty mówisz, Marek, Wiertarek, margonem życiem. W chuj. Albiona się kurwa nie da już grać. Nie ma kurwa nawet z kim. To jest tragedia. Tragedia. Także zapraszam cię, Marku Wiertarku. Razem zdominujemy ten serwer. Tak samo jak zdominowaliśmy czarne mapy w Albionie. Serio. Już cię polubiłem, a zbanują cię jak wujka z Holina. No, to nieprawda. Czemu ty masz tyle itemów, a założę na sobie nic? To kurwa znaczy? I nie wiem, co on w ogóle napisał. Przecież, no przecież. A, to jego nick. Dobra, pamiętam tego ziomka. Wygenerowany, wygenerowany nick. No dobra. Komentuję. Y, biorę sobie link do tych komentarzy. Wrzucam sobie wideo. Pyk. Pobieram komentarze. No, pobrano trzydzieści siedem komentarzy. Odpowiedzi się nie liczą, bo odpowiedzi były moje. To akurat spoko. No, spoko, spoko, spoko. I teraz tak. Tu są te wszystkie komentarze. Okej. O kurwa, ale dziwnie jest ekran przecięty. Zapomniałem. Ej, było widać w ogóle komentarze? O, było widać. A jak równiutko, kurwa. A to wcześniej przygotowałem? No nie wiem, może to wcześniej zrobiłem, zapomniałem o tym. <laughs> Zajebiście. Najważniejsze, że wszystko było widać. Bo na pewno bym drugi raz tego nie nagrywał. No. Dobra, to co? Losowanie. Pierwsza osoba wygrywa sto milionów. Dwa hera z trzydziestego herosa na swoją profesję, które w sporych ilościach mi schodzą po trzydzieści milionów. E, także już na sześćdziesiąt baniek. <laughs> Plus sto baniek w M-kach.
Plus dwa hera na profesję. Jakieś losowe wrzucę. Bo trochę tych her aktualnie mam. Teraz kolejne unikaty kupowałem od ziomków. E, W tej chwili mam tysiąc sto pięćdziesiąt pięć przedmiotów na aukcji. Heroicznych to jest około trzystu pięćdziesięciu, bo legendarnych jest dziewięć. Jak legendarnych jest dziewięć, to tych jest trzysta pięćdziesiąt trzy itemy. No, trzysta pięćdziesiąt trzy hera do oddania. No, całkiem spoko są te przedmioty. Tutaj jakieś z Razluglaga, z lekiem. One są akurat zajebiste. Już mi chyba ze trzy pary takie zeszły, po dwadzieścia pięć milionów, także schodzi zajebiście. Menel Kalian, siema, witam cię, sympatycznie. Dawno cię nie widziałem. No i mam kurwa pięć G, mam jebanych pięć G kurwa w depozycie. Tak te hera cały czas kurwa schodzą. Ja je skupuję po kilka milionów, a sprzedaję je sześć razy drożej. Kurwa, wytyfy. Rockefeller w chuj. Dobra, to co? Losuję. Wygrał Berufsiaczek, Berufsiaczek, Dawid Jasper. Spoko. Ale zaskoczenie teraz, kurwa, bo tego nikt nie wiedział. Będzie drugi zwycięzca, który dostanie połowę poprzedniej nagrody, czyli pięćdziesiąt milionów złota, jedno Heros Herosa eventowego, to lepsze, czyli pierścień, bo łapy były wszystkie chujowe, jedno hero na profesję i kilka unikatów, także Atencjon wygrał, ale to nie, to skip. Roszti, nie ma niku. <laughs> Przysięgam, to nie jest kurwa ustawione. Proszę pozdrowić Radio Króla, ale to czekaj, to to... To Radio Król? Czy ktoś inny? Ale nikt niku nie podał. Dobra, skipnę to. Yexs, wygrał Yexs. Yexs. Yexs Margonem i Dawid Jasper. Dawid Jasper Margonem. Dawid Jasper, gracz nieaktywny. Co? Jak kojarzę na Berufs? To był jakiś kurwa inny Dawid Jasper. Dawid Jasper to szef? Nie. Kurwa, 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 gdzie ten komentarz? Jasper. Dawid Jasper. Margonem. No, będę musiał albo go znaleźć, albo po prostu nie wiem. Nie będzie nagrody? Jest taka osoba teraz? Ta. Dawid Jasper.
To, to się chyba ogarnie. A jak nie, to po prostu zrobię w następnym odcinka, w następnym odcinku rola głównej nagrody. No i w sumie to tyle. Także ten Dawid Jasper wygrał sto milionów, dwa hera z eventa, dwa inne losowe hero na profesję, a Yexs wygrał pięćdziesiąt milionów, jedno hero z eventa, jedno hero zwykłe i unikaty. No to w sumie to tyle. piętnaście minut. Gratulacje zwycięzcom i w sumie to tyle. Nara.